Witam Państwa. Przejeżdżając e, przez e, pola, bo robimy lustrację na terenie gminy Platerów, e, tych pól, który, którymi się powiedzmy opiekujemy, czy które, które obserwujemy, zauważyłem ciekawą sprawę, którą chciałem się z Państwem podzielić. Wiele miejsca poświęcamy na łamach naszego miesięcznika i na, na portalu sprawie zaprawiania materiału siewnego. I proszę spojrzeć, jestem w łanie mieszanki owsa z jęczmieniem, w którym mamy coś takiego. Mamy klasyczny przykład głowni na owsie. Za chwilę zobaczycie Państwo, w jakim nasileniu ta choroba grzybowa występuje. To jest wręcz przerażające. No i teraz pytanie, jak taką chorobę zwalczyć? Ano wracamy do początku mojej wypowiedzi, czyli żaden oprysk nalistny nie eliminuje głowni i śnieci w zbożach. Jedynym sposobem na eliminację tych chorób grzybowych jest zaprawianie materiału siewnego. No, ziarno, które tutaj będzie zebrane, praktycznie nie będzie się nadawało na paszę, ponieważ nawet jeżeli właściciel tej plantacji zdecyduje się wykorzystać, będzie ono dla zwierząt bardzo niesmaczne, będzie niechętnie pobierane. W związku z tym no, efekty hodowlane nie będą satysfakcjonujące. Przestrzegam jeszcze raz. Jeżeli siejemy, to najpierw materiał siewny należy zaprawiać. Myślę, że no, właściciel powinien w tej sytuacji koniecznie wymienić materiał siewny na kwalifikowany, a kwalifikowany materiał siewny zawsze jest przez producenta zaprawiany i to zwykle dobrą, kilkuskładnikową, dwu-, trzyskładnikową zaprawą nasienną. Jeszcze raz ku pamięci i rozwadze. Proszę Państwa, wychodzimy z tego paskudnego pola, obrzydliwej plantacji porażonej głownią i przechodzimy na sąsiednie pole. Tu jest granica, jak widać.
na którym, które jest też obsiane mieszanką zbożową, tylko że trójskładnikową. Owies, jęczmień, no i pszenica jara tutaj też jest. Przed chwilą opowiadałem o tej plantacji e, mieszanki zbożowej. Po mojej lewej stronie, bardzo silnie porażonej głownią. I tak się zdarza, że ja stoję na miedzy po prawej stronie. Ta plantacja została założona, bo zrobiłem wywiad środowiskowy, <laughs> z kwalifikowanego materiału siewnego. Tu nie ma, czyli z materiału siewnego zaprawionego. Tu nie ma w ogóle śladu występowania chorób. Nasiona były zaprawione, nic z materiałem siewnym nie zostało przeniesione i jak to zwykle bywa w mieszankach, nasilenie występowania chorób jest zdecydowanie mniejsze. Mieszanki są mniej narażone na choroby grzybowe. Ale co ja chciałbym jeszcze Państwu na przykładzie tych dwóch plantacji sąsiadujących ze sobą pokazać. Urwałem wiechę owsa jednej, z jednej plantacji i wiechę owsa z drugiej plantacji. Jak Państwo myślicie, w której ręce trzymam e, wiechę z plantacji obsianej kwalifikowanym materiałem siewnym? Oczywiście, że w prawej. <laughs> Widać, <clears throat> jak wyrodził się owies, którego użyto do obsiewu tego pola po mojej lewej stronie. Wiecha jest mniejsza, jest mniej zawiązanych ziarniaków. Widać, że, że no jest słabsza, drobniejsza. I popatrzcie Państwo również na różnicę w kolorze. To jest, to jest po prostu przepaść. I to znowu jest argument przemawiający za wymianą materiału siewnego. To są ewidentne korzyści gospodarcze. Dziękuję bardzo.